Dobra, a teraz część ulubiona naszej pracy, czyli testowanie motocykli. Dawid, który tam, Dawid, pomachaj. Przy okazji Dawida możecie kojarzyć. Chłopak jest z oddziału części, więc e, numer telefonu będzie poniżej, więc do niego możecie drynać i zamawiać części.
Siemano. Ale
Więc tak, Dawid, co mamy najpierw do sprawdzenia? Co było robione w Yamaszce W R?
w Yamaszce W R na pewno było odpowietrzenie układu hamulcowego wraz z wymianą płynu plus yy, wymiana, tak, wymiana dekielka zbiorniczka płynu hamulcowego z razem z uszczelką, ze wszystkim układ był nieszczelny.
Okay. Czyli hamulce. Okej. A powiedz mi, co za w Aprilia Shiver było robione? Będzie jeżdżenie.
Już Ci mówię dokładnie. W Aprilii Shiver na pewno była kontrola rozrządu. Yy, tu mamy tak, adaptację przepustnic, naprawa gwintów pokrywy zaworów, wymiana filtra paliwa, czyszczenie airboxa razem z wymianą filtra powietrza, wymiana płynu hamulcowego przód plus tył, olej plus filtr, świece, regulacja luzów zaworowych.
Słyszycie? Dobra. Dobra, czyli te dwa, czyli te dwa pojazdy na, na, na pierwszy strzał, tak?
Tak.
Jak chcecie być testerami do nas,